Cześć, mamy dzisiaj Multi Multi na 9 losowań za 90 zł. Zacznijmy sobie od ostatniego, od 7 grudnia o 22. <clears throat> A więc tak, pierwszy zakład, czwóreczka jest, 27 jest, 39 nie ma, 43 jest, 72 nie ma, 76 nie ma i 78 nie ma. Są trzy liczby, 3 złote. Drugi zakład, 30 nie ma, 42 nie ma, 43 jest, 66 nie ma, 73 nie ma i 78 nie ma. Trzeci zakład, trójeczki nie ma, 36 jest, 39 nie ma, 40 nie ma, 43 jest, 66 nie ma, 78 nie ma. I czwarty zakład, 8 jest, 10 nie ma, 12 nie ma, 43 jest, 52 jest, 64 nie ma i 72 nie ma. To są kolejne 3 złote. Przechodzimy do następnego losowania. Pierwszy zakład, czwóreczka jest, 27 nie ma, 39 nie ma, 43 nie ma, 72 jest, 76 nie ma i 78 nie ma. Drugi zakład, 30 nie ma, <clears throat> 42 nie ma, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 nie ma, 73 nie ma i 78 nie ma. Trzeci zakład, 3 nie ma, 36 jest, 39 nie ma, 40 nie ma, 43 nie ma, 66 nie ma i 78 nie ma. Czwarty zakład, 8 nie ma, 10 jest, 12 nie ma, 43 nie ma, 52 nie ma, 64 nie ma i 72 jest.
Lecimy do następnego losowania. <clears throat> Pierwszy zakład. Czwórki nie ma, 27 nie ma, 39 nie ma, 43 nie ma, 72 nie ma, 76 nie ma i 78 nie ma. Drugi zakład. 30 nie ma, 42 nie ma, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 jest, 73 nie ma, 78 nie ma. Trzeci zakład. Trójeczka jest, 36, przepraszam, jest, 39 nie ma, 40 jest, 43 nie ma, 66 jest i 78 nie ma. To są 4 liczby, 6 zł. I czwarty zakład, 8 jest, 10 nie ma, 12 nie ma, 43 nie ma, 52 nie ma, 64 nie ma i 72 nie ma. Kolejne losowanie. Dobra. Pierwszy zakład. Czwóreczki nie ma, 27 nie ma, 39 jest, 43 nie ma, 72 nie ma, 76 nie ma i 78 nie ma. Drugi zakład, 30 nie ma, 42 nie ma, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 nie ma, 73 nie ma i 78 nie ma. Trzeci zakład, trójeczka jest, 36 jest, 39 jest, 40 nie ma, 43 nie ma, 66 nie ma i 78 nie ma. To są trzy liczby, czyli 3 złote. I czwarty zakład, 8 nie ma, 10 nie ma, 12 nie ma, 43 nie ma, 52 nie ma, 64 jest i 72 nie ma. Lecimy dalej. Pierwszy zakład.
Pierwszy zakład, czwóreczka jest, 27 jest, 39 nie ma, 43 nie ma, 72 jest, 76 nie ma, 78 nie ma. To są kolejne 3 złote. Drugi zakład, 30 nie ma, 42 jest, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 nie ma, 73 nie ma i 78 nie ma. Trzeci zakład, 3 nie ma, <clears throat> 36 nie ma, 39 nie ma, 40 nie ma, 43 nie ma, 66 nie ma, 78 nie ma. Czwarty zakład, 8 jest, 10 nie ma, 12 jest, 43 nie ma, 52 nie ma, 64 nie ma i 72 jest. Czyli kolejne 3 złote. Lecimy dalej. Ok. Pierwszy zakład. Czwóreczki nie ma, 27 nie ma, 39 nie ma, 43 nie ma, 72 nie ma, 76 nie ma, 78 jest. Drugi zakład. 30 nie ma, 42 nie ma, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 nie ma, 73 nie ma i 78 jest. Trzeci zakład. Trójeczki nie ma, 36 jest, 39 nie ma, 40 nie ma, 43 nie ma, 66 nie ma i 78 jest. I czwarty zakład. Ósemki nie ma, 10 jest, 12 jest, 43 nie ma, 52 jest, 64 nie ma i 72 nie ma. To jest kolejne 3 złote. Dobra, idziemy dalej.
Pierwszy zakład, czwóreczka jest, 27 nie ma, 39 nie ma, 43 nie ma, 72 nie ma, 76 nie ma i 78 jest. Drugi zakład, 30 nie ma, 42 nie ma, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 nie ma, 73 nie ma, 78 jest. Trzeci zakład, trójeczki nie ma, 36 nie ma, 39 nie ma, 40 nie ma, 43 nie ma, 66 nie ma i 78 jest. Czwarty zakład, 8 nie ma, 10 nie ma, 12 nie ma, 43 nie ma, 52 jest, 64 nie ma i 72 nie ma. Lecimy dalej. <clears throat> Pierwszy zakład, czwóreczki nie ma, 27 nie ma, 39 nie ma, 43 nie ma, 72 nie ma, 76 nie ma, 78 nie ma. Drugi zakład, 30 nie ma, 42 nie ma, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 jest, nie, nie ma, przepraszam, bo mi tu zasłania. Nie ma, 73 jest i 78 nie ma. Trzeci zakład, trójeczka jest, 36 nie ma, 39 nie ma, 40 nie ma, 43 nie ma, 66 nie ma i 78 nie ma. I czwarty zakład, 8 jest, 10 nie ma, 12 nie ma, 43 nie ma, 52 jest, 64 nie ma, 72 nie ma.
No i to mamy ostatnie losowanie dzisiaj. Pierwszy zakład. Czwóreczki nie ma, 27 jest, 39 nie ma, 43 nie ma, 72 nie ma, 76 jest i 78 nie ma. Drugi zakład, 30 nie ma, 42 nie ma, 43 nie ma, 53 nie ma, 66 nie ma, 73 nie ma i 78 nie ma. Trzeci zakład, trójeczki nie ma, 36 nie ma, 39 nie ma, 40 nie ma, 43 nie ma, 66 nie ma i 78 nie ma. I ostatni zakład, 8 nie ma, 10 jest, 12 nie ma, 43 nie ma, 52 nie ma, 64 nie ma i 72 nie ma. W taki oto sposób zwróciło nam się tylko 24 zł z 90, czyli jesteśmy do tyłu 66 zł. No moi drodzy, mogło być lepiej, ale no nie udało się tym razem. Zobaczymy następnym. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.